Kobieta ćwiczy taniec, który regularnie nagrywa. Po przeprowadzce do nowego domu cały czas czuła się obserwowana, a nagranie, które zaraz zobaczysz, przedstawia pierwsze dziwne zjawisko zarejestrowane przez nią. Niektórzy widzą tutaj półprzeźroczystą, cienistą postać. Być może nowy dom kobiety jest nawiedzony, a ty co o tym myślisz? Kolejne nagranie pochodzi z kanału YouTube Paranormal Nightmares TV Series. Skontaktowała się z nimi rodzina z Bloomington w stanie Indiana, która rzekomo doświadcza dość przerażającego nawiedzenia w ich domu. Głośne huki i dziwne odgłosy można usłyszeć w środku nocy, kiedy wszyscy próbują spać. Pewnej nocy kuchenka gazowa w kuchni sama się uruchomiła. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Właściciel domu uważa, że jego zmarły brat wędruje po jego posiadłości i może być odpowiedzialny za wszystkie incydenty.
It's just a picture of a campfire, and I'll show you. That's what they found, which looks just like my grandpa that I never met.
My dad's dad, my dad.
Oh, wow.
But let me show you these other ones that they have. I have all kinds of, but anyways, that was him in 3 different time frames.
And how long was he passed before this picture was taken?
This was about 3 years ago, so several years.
Mężczyźni rozstawili sprzęt i postanowili rozpocząć śledztwo następnej nocy.
Can you talk? We can see you. We want you to talk to us.
That one looks bigger.
Mm-hmm.
Po otrzymaniu kilku odpowiedzi za pośrednictwem AVP i przechwyceniu ruchu za pomocą kamery SLS, mężczyźni postanowili oczyścić ich dom ze złych duszy. Jednak najciekawsza rzecz została nagrana w tle, gdy zespół przeprowadzał wywiad z matką Virginią.
Can't actually remember that date, but we moved out here when I was in the fifth grade, and I heard my mom holler for me. So we went back to my house to see what Mom wanted, and she said she didn't holler for me.
Looked like a shadow went straight through that room over there.
We see the dark outlined figure of a man around here, mostly in Mom's room, but we've seen him walking around in that room.
Mm-hmm. No.
But I know that it wouldn't be a child's spirit, that it was probably a doppelganger.
With only four of us inside the house during this encounter, I have no explanation for this entity passing through.
Czy rzeczywiście mógł być to duch, który terroryzuje ten dom? Według autorów, nikt z obecnych tam osób tamtędy nie przechodził. Swoją teorią podziel się w komentarzu pod filmem.
So if you followed me from the beginning, back when I lived in the house, you would remember that I've been followed by a man in a top hat. You could totally see a face in here, I swear, looking at me. But ignore all the stuff in the hallway. I just moved in yesterday, so it's been a hot mess unpacking.
Kolejne kilka nagrań zostało opublikowanych przez I'm Into You. Młoda kobieta przeprowadziła się do starego domu, który według niej jest nawiedzony, a największa aktywność jest w jej sypialni. Często słyszy dziwne dźwięki, czuje okropny zapach, a także widzi dziwne cienie. Po kilku tygodniach męczarni w domu przeprowadziła się do kampera podstawionego pod dom, ponieważ nie mogła znieść aktywności paranormalnej. W tym czasie prosiła o pomoc jakichś paranormalnych ekspertów.
Is there somebody here? You guys heard that, right? Hello, is there somebody here? Hello? Can you make a noise? So this is the one with a man. I don't know if you can see right there is his top hat. You can see like his collar. It's super scary to me. For me, there's no denying that there is a man sitting there watching me in bed wearing a top hat with giant ears, and it looks scary. And last one, this is a screenshot taken in my bedroom. I see the man with the hat staring directly into the camera at me.
Kobieta wierzy, że mężczyzna w kapeluszu nawiedza jej dom. Dodatkowo twierdzi, że już od dziecka miała do czynienia ze zjawiskami paranormalnymi.
Okay, I'm going to compile all the photos that I think I have of this same woman from my childhood photo. This is a screenshot from one of my orb videos, and then the lighting was enhanced. Looks like a girl with her arm on the table watching me in my bed. I definitely noticed the strands of hair across her forehead. And sorry, this is so grainy, but this is the first picture just really zoomed in of a printed out photo of me as a child. But I see the black hair across her face, always looking through that hair.
Wszystkie te fotografie możemy wytłumaczyć jako efekt pareidolii. To skłonność mózgu do nadawania sensu przypadkowym kształtom, rozpoznawania w nich tego, co zna, zwłaszcza twarzy. Jednak kolejne zdjęcie jest nieco trudniejsze do wyjaśnienia.
Taken from one of my lives like 2 days ago. During the live, so many people kept saying that there were faces in the window behind me, but I honestly thought that people were just trying to scare me until I received this screenshot today. And let me zoom in a little bit for you and you'll see what I'm talking about. I can clearly see a face peeking over the ledge.
Pewnej nocy, przed rozpoczęciem transmisji na żywo, zauważyła coś dziwnego, pojawiającego się naprzeciwko jej pokoju. Wygląda to jak twarz. Jednak podczas transmisji na żywo ludzie zauważyli za kobietą coś, co wygląda jak cienista postać. Najprawdopodobniej to nie dom kobiety jest nawiedzony, tylko duch przyczepił się do niej. Co myślisz o tych wszystkich zjawiskach? Daj znać w komentarzu pod filmem. Veronica Shannon to samotna matka, która żyje w nawiedzonym mieszkaniu. Początkowo kobieta myślała, że ktoś robi sobie z niej żarty, dlatego założyła wewnętrzne kamery bezpieczeństwa. Pewnej nocy poprosiła znajomego, aby coś przyniósł jej do domu, a kamera zarejestrowała coś dziwnego w salonie. Ludzie zastanawiają się, czy może to być duch byłego właściciela. Postać na prawo wygląda jak duch starszej pani, który po krótkiej chwili znika. Jednak to nie koniec aktywności w domu kobiety.
Answers to what happened to you if something bad happened.
I'm scared to walk in the dark and I'm terrified.
Move that back towards that thing while he's walking in.
I'm even following him. Why?
It didn't follow him at all.
I'm not even moving it.
It finally moved.
This door's stuck.
Get the out of here.
Drzwi zostały przez coś zamknięte, a trójka dorosłych w końcu je wyważyła. Kobieta postanowiła wyprowadzić się z tego miejsca. Ostatnie nagranie pochodzi z subreddita Paranormal. Przedstawia nagranie z kamery bezpieczeństwa zamontowanej w salonie. W momencie nagrywania nikogo nie było w domu, gdy nagle dzieje się to.
Coś dziwnego chwyta drzwi od dołu, a następnie je zamyka. Jak myślisz, co to mogło być?